Na obwodnicy w Lemierzycach doszło do wypadku autokaru turystycznego. 28 osób, turystów, obywateli z Rosji, jadących do Niemiec. Kierowcę ze wstępnych ustaleń wynika, kierowcę zaskoczyły warunki pogodowe, ściana deszczu. W wyniku tego kierowca zjechał na lewą stronę drogi, zsunął się do rowu. W wyniku wypadku jedna osoba z obrażeniami została przewieziona do szpitala do Gorzowa.
Policja będzie sprawdzać stan techniczny tego autobusu, czy wszystko było w porządku?
Tak, wszystkie czynności są prowadzone w tej chwili przez sulęcińskich policjantów.
Praca strażaków po przyjeździe polega głównie i przede wszystkim na tym, aby zabezpieczyć zdarzenie przed dalszą możliwością jego rozwoju i udzieleniu niezbędnej pomocy medycznej osobom poszkodowanym, ewentualnie wykonaniu dostępu do osób poszkodowanych w celu udzielenia im takowej fachowej pomocy.
Ilu poszkodowanych było w tym wypadku?
W tym wypadku poszkodowanych w sumie było 5 osób, podróżowało 31 osób tym autobusem i dwójka dzieci w tym gronie również była. Jedna osoba ze względu na liczne obrażenia została i znaczne te obrażenia została odtransportowana do szpitala. Stan jej w chwili obecnej dla mnie nieznany. Jedna osoba dodatkowo została w późniejszym terminie odtransportowana ze względu na rany cięte głowy i po fachowym zaopatrzeniu wróci tutaj do swoich przyjaciół w celu dalszej podróży.
To była wycieczka z Rosji, tak?
Tak, z obwodu kaliningradzkiego.